Cześć! Dziś wraz z Arturem przedstawimy Ci jedną z najciekawszych postaci grającą w szachy, a był nią człowiek francuskiego pochodzenia,
Napoleon Bonaparte. Nie był tak wysoki jak Adam Małysz, nie skakał też tak daleko, chociaż kto go tam wie.
ale we Francji był tak samo popularny jak nasz skoczek. <clears throat> Pewnego dnia postanowił, że zagra partię z Madame de Remusat.
Zdawał sobie sprawę, iż nie jest dobrym szachistą, dlatego na swoich przeciwników wybierał niezbyt dobrych grajków.
Partia była rozgrywana w tysiąc osiemset drugim roku w Paryżu, w najsławniejszej i największej kafejce szachowej na świecie, Café de la Régence.
Madame zaczęła ruchem E cztery.
Na to Napoleon odpowiedział skoczek F sześć. Był to maniak kawalerii, no i nawet na szachownicy grał figurami, które za kawalerię uchodziły.
Koń F sześć atakuje piona E cztery, na co Madame odpowiedziała D trzy, broniąc go.
Dzisiaj w zasadzie zamiast ruchu D trzy mogliśmy się spodziewać ruchu pionkiem na E pięć po to, żeby tą kawalerię przegonić, ale w tamtych czasach nie było to zbytnio praktykowane.
Napoleon, będąc konsekwentnym i uwielbiając kawalerię, zagrał koń C trzy,
Madame zagrała F cztery, zajmując dużo pól w centrum, natomiast Napoleon odpowiedział ruchem E pięć.
co jest natychmiastowym kontratakiem w centrum. Napoleon zdawał sobie sprawę, iż centrum jest najważniejsze.
Nastąpiło bicie na, na punkcie E, skoczek bije E pięć, skoczek C trzy, no i właściwie w tym momencie mogliśmy się spodziewać goniec B cztery, co oprócz tego, że rozwija figurę, umożliwia roszadę, jeszcze grozi, że zdubluje pionki na linii C białemu. Ale w partii nastąpiło skoczek G cztery. Nie jest to najlepszy ruch, choć wiemy, że Napoleon potrafił robić wiele rzeczy naraz, no i tak też tutaj próbował robić. Zaatakował punkt F dwa, a widzisz, że pozycja króla białego jest troszeczkę osłabiona. Jednak moglibyśmy go nazwać w tym momencie gwałcicielem. Dlaczego? Dlatego, że pogwałcił jedną z podstawowych zasad gry w debiucie: nie ruszaj się dwa razy bez powodu tą samą figurą.
I jak widzisz, nastąpiło prawidłowe D cztery. Białe atakują dwie figury czarnych, konia na E pięć i na G cztery. Pytanie, czy jest możliwość obrony któregokolwiek z koni?
Tak właściwie nie ma. Ale tonący brzytwy się chwyta, hetman H cztery, szach. G trzy, hetman F sześć. Jak widzisz, wisi mat na polu F dwa i jeżeli tylko tą groźbę uda się odeprzeć, no to wygrywa biały. Co powinien być biały zagrać?
Goniec F cztery.
No i goniec F cztery przesłania li linię F, a przy okazji grozi, że zabije tym razem e, skoczka na polu E pięć, a jeżeli skoczek na polu E pięć odejdzie, skoczek na, na punkcie G cztery również ginie.
Ale madame miała chyba jakieś zwidy, bo zagrała koń H trzy.
Koń H trzy ma właściwie jeden cel. Obronić punkt F dwa przed atakiem. Natomiast madame zapomniała, że punkt F trzy w tym momencie się zwalnia dla skoczka i ten tam właśnie wskakuje. Szach. Król E dwa. Jedno jedyne wolne pole dla króla na szachownicy. Skoczek D cztery szach. Król D trzy. Skoczek E pięć. W tym momencie mamy trzy wybory, przed którymi stoi biały.
Król bije D cztery, król E trzy i król D dwa. Zacznijmy od król E trzy. Następuje po królu E trzy koń C dwa z szachem, hetman C dwa, hetman F trzy, król D dwa, musi. Czarne biorą białą wieżę. No i co ja bym zrobił w tej pozycji? Ja bym się poddał. Oczywiście białymi.
No, poddać się honorowo to nie jest zła rzecz. Gorzej jest grać w złej pozycji do końca.
Rozpatrzmy drugi wariant, król D dwa. Następuje
Skoczek D F trzy.
król E dwa, B sześć. Spójrz, jak biały stoi pod ostrzałem czarnopolowego gońca. Goniec F cztery przesłania czarnopolowego hetmana. Goniec C pięć bierze pod kontrolę czarną diagonalę. Koń F dwa. No, kawaleria wraca do obrony króla, goniec A sześć. Spójrz teraz na pozycję.
Właściwie jedyne, co białym pozostaje, to popełnić, to popełnić seppuku. Wróćmy jednak do pozycji, która zaistniała w partii. Białe zabiły na punkcie D cztery. Król wybrał się na wycieczkę, na wycieczkę krajoznawczą do centrum szachownicy, gdzie szybciusieńko może zostać pozbawiony królewskich klejnotów. Gramy C pięć szach. Jak widzisz, punkty podświetlone na żółto są to pola, które zabiera królowi skoczek. Pola podświetlone na zielono to pola, które zabiera królowi goniec. I właściwie jedyne, co król może teraz zrobić, to zaszaleć dalej. Zabić na, punkt, na punkcie C pięć. Nastąpi w tym momencie hetman B sześć szach, król D pięć, hetman D sześć, mat. Jeżeli masz zapamiętać cokolwiek z tej partii, zapamiętaj, że
Nie gramy w debiucie dwa razy tą samą figurą, chyba że jesteśmy do tego zmuszeni. Najważniejsze jest centrum, pamiętaj o tym. I król na środku deski nie jest dobry, jest jak rycerz bez zbroi, całkiem nagi, zawsze musi polec.
zapraszamy Cię do oglądania następnych wykładów. Dziękujemy Ci za uwagę. I cóż mogę powiedzieć, ja się bawiłem wspaniale przy nagrywaniu tego wykładu, myślę, że Artur też, więc baw się razem z nami.
Pozdrawiamy.
Cześć.